Hej kochani, witam was. Tak mówię śmiesznie, kochani, nie wiem, muszę popracować nad tym, żeby robić takie e, może lepsze powitanie, na przykład hej siema, czy coś takiego, nie? Natomiast powiem wam, e, że się tak zastanawiałem, gdzie tego Francuza e, firmy Spa Parkside e, zainstalować. No i w końcu stwierdziłem, że tu będzie miał dobre miejsce, ponieważ ja go wcześniej tam instalowałem. Tam nawet też nie najgorzej był, ale jak po prostu tym ruszałem, o, to go często zwalałem i on spadał na dół, a na dole jest oscyloskop, nie? Ale on akurat spadał za oscyloskop, ale przy odrobinie, przy odrobinie nieszczęścia mógłby spaść na oscyloskop, uszkadzając go, nie? A szkoda by było. Musiałbym wtedy drugi kupić. No i byłoby szkoda tych pieniążków, nie? No i natomiast em, postanowiłem zmienić te miejsce jego położenia. Tak jak już mówiłem, na szczęście tam z tyłu spadał. O. Ale e, sobie pomyślałem, że trzeba zrobić bezpieczniejsze miejsce. I go tu zainstalowałem. I młotek też zainstalowałem niżej, bo no po prostu się tak zastanawiałem, czy robić tę miejscówkę tutaj na ścianie, ale sobie pomyślałem, że po prostu nie ma lepszego miejsca jak tu. A to jest coś, co się często używa, jak się robi różne rzeczy, nie? No i po prostu um, go tutaj tak przytwierdziłem. Dosłownie trwało to ile? Nawet nie całą minutę. Um, natomiast też później młotek gumowy. Też się zastanawiałem, gdzie go zainstalować, bo przeważnie sobie tam leżał. O. Z boku, ale tak trochę cienko leżał tak sobie, zamiast gdzieś być ładnie powieszony, nie? I też go tutaj zainstalowałem. O. I tak spoko wygląda. Jeszcze się zastanawiałem po prostu nad tym, gdzie, czy, czy jest lepsze miejsce na, te, na ten wykrojnik do krojenia, że na przykład jak coś bym chciał na wymiar pokroić, Hmm, to wtedy, o, zrobię lepszą może objętość. To wtedy po prostu, um, no, by był pod ręką, nie? Go na razie tu położyłem. O, te przewody ładnie poprowadzę do szafy, które tam są. To są cincze od e, miksera. Um, chusteczki. No i tego. Na razie, na razie go trzymam tutaj. Pomyślałem nad miejscem na to. To fajna rzecz jest, przydatna bardzo i pomocna. Ale na razie po prostu jeszcze nie mam na to miejsca, bo to już jest tak po prostu ładnie wypełnione. I na razie, na razie to będzie po prostu tutaj. O, tutaj. Na razie myślę, że lepszego miejsca na to niż tu. To nie ma kable, jeszcze muszę od miksera poprawić. Dać do szafy. Niedługo będę się zajmował dźwiękiem, bo na chwilę obecną na chwilę obecną po prostu zajmuję się technologią, ale już czuję, że ta faza na dźwięk zaczyna powoli się przybliżać. No i po prostu wracając do tematu, no tak sobie tutaj on jest. Z tej strony. Myślę, że to może nawet jest dobre miejsce na to, bo gdzie tutaj po prostu dać to. O, to trzeba dać tam na górę. O, tak. No dobra, na razie tak zostawię. No i po prostu myślę, że jest całkiem spoko, nie? To jest taki po prostu pokój pracowni, jak zauważyliście, narzędzia są, wszystko tak związane z pracownią. No, natomiast e, tutaj mamy takie coś.
Natomiast właśnie nawet całkiem spoko wygląda. Spójrzcie, jak zamknąłem e, teraz drzwi od szafy, to po prostu tak delikatnie, przyjemnie pracuje. I po prostu jeśli chodzi o wydajność tego wentylatora, to nie spadła, jest cały czas taka sama, jaka powinna być. Mm, no. No, że po prostu świetnie. Że po prostu zmieniając temat, na temat wentylatora, to po prostu no, fajnie się udało. Bardzo fajnie się udało. Tak delikatnie on pracuje, kurde, no spójrzcie, to jest po prostu aż nie, nie, niewiarygodne, nie? Trochę zwiększona moc obliczeniowa jest w tym momencie w serwerze. Ale on bardzo tak delikatnie pracuje. Kurde, ten wentylatorek. I moc obliczeniowa jest lekko zwiększona w tym momencie, w, w obecnej chwili. Jest tu. Otwieram. I on tak ładnie sobie pracuje. Tak cicho. Tak delikatnie po prostu. Że naprawdę <clears throat> ten olej świetnie się sprawdził. Jak na razie bardzo cichutko pracuje i oczywiście wydajność wiatraka jest ok. Miałem okazję się przekonać na tych, te upały, które ostatnio były około trzydziestu stopni. To ostatnio nawet nie włączyłem wentylatora tej turbiny chłodzącej cały pokój i tych wyciągów i było spoko. Miałem okazję właśnie przetestować wydajność tego wentylatora, który był nasmarowany tym olejem bardzo dobrym i jest ok. Zobaczcie, kto by pomyślał, że kurde taki olej do łańcucha będzie taki bardzo skuteczny.
No dobra. I tu jeszcze przewiduję e, taki temat z tą wiertarką na, na korbę ręczną um, za jakiś czas, bo myślałem, że niedługo ją zrobię, ale, ale po prostu będę musiał e, znaleźć odpowiedni materiał, z którego można klin zrobić. To musi być taki takiego starego śrubokręta, kiedyś wujek mi mówił, ze starego śrubokręta, który już jest po prostu zdezelowany, ale na przykład na zrobienie klina się by nadawał. No, że po prostu muszę tak popatrzeć, czy mam taki śrubokręt. Nawet te śrubokręty, które w piwnicy mam, nie? To one są dobre, to szkoda byłoby, nie? Że muszę po prostu tak zastanowić się, żeby znaleźć materiał, ale nie zmarnować czegoś, by zrobić coś drugiego, nie? No to więc muszę się zastanowić. Może w sklepie spytam się gościa, czy miałby coś, czy jest tutaj coś takiego, co by się nadawało na klin. Ale podejrzewam, że raczej jest to mało możliwe, że mógłbym się przejść po tych pawilonach, tam gdzie takie rzeczy można kupić, piły, nie piły. Może tam prędzej, nie? Takie piły ręczne oczywiście. Ostrza, nie ostrza. No nie wiem, może tam będzie ktoś coś wiedział, jak to zrobić. Czy jest, czy ma, czy jest taki materiał, z którego można klin zrobić. Do trybów, do wiertarki mechanicznej. <clears throat> Bo tak trochę szkoda dobrego śrubokręta wziąć i z tego weź. No. No dobra, to o tym chciałem porozmawiać. Tym się chciałem z wami podzielić. Pokazać chciałem wam, jak mi, jak tutaj sobie ułożyłem dodatkowe, dodatkowy zakamarek na narzędzia, takie jak szwed, jak to się nazywa, szwed, czy, czy żabka, czy coś takiego. I na gumowy młotek. Tak wszystko pod ręką mam. Ostatnio jakiś, jakiś czas temu coś robiłem, potrzebowałem bocznych, to nie musiałem się sięgać dalej, bo miałem pod samą ręką. Hmm. Że fajne to jest. No dobra, to, to byłoby na tyle. To hejka, siema.